Siemaneczko, witam serdecznie na kanale u Macieja. Moi drodzy, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć o dwóch historiach, które zdarzyły się naprawdę, z czego o jednej Wam opowiem, a drugą Wam pokażę, bo została ona uwieczniona przez naszego kierowcę na filmie. Także moi drodzy, z pamiętnika przewoźnika dzisiaj. Kiedyś, kiedyś, jeszcze jak pracował u nas Michu, wiózł ładunek z Francji do Belgii. I już w Belgii rano, podczas obchodu auta zorientował się, że coś nie pasuje, bo jest błoto na klamce od otwierania drzwi od naczepy. Jak się okazało, po otwarciu siedziało tam czterech nieproszonych, jak to się ładnie mówi, gości na gapę, którzy szukali swojego szczęścia albo chcieli szukać swojego szczęścia na Wyspach Brytyjskich. Po pierwsze, my tam nie jechaliśmy, po prostu koledzy pomylili transporty, a po drugie, Michu jak ich zobaczył, <laughs> zamknął drzwi i uciekł do kabiny. I dzwoni do mnie o 7 rano. Byłem wtedy jeszcze akurat w domu, patrzę, 7 rano, dzwoni Michu. A jak kierowca dzwoni o 7 rano, to wiedz, że coś się dzieje. I Michu mi zdaje temat i mówi, słuchaj, trzeba dzwonić po policję. Mówię, co się dzieje? No mam czterech nieproszonych gości na naczepie. Nigdzie nie jedź, bo jak zobaczą, że nie jedziesz do Calais, to wytną dziurę w plandece i wyskoczą. Na to Michu mówi, czekaj, czekaj, bo już wyskakują. Okazało się, słuchajcie, że wycięli mi w plandece, nie wiem ile to będzie, z dziurę taką z 1,20 m gdzieś na pół metra. Tak, o, w kącie prostym. No i najzwyczajniej w świecie uciekli, a my zostaliśmy z problemem. Dzięki Bogu, że byliśmy w Belgii, ponieważ policja we Francji ma to głęboko w dupie generalnie takie akcje i najzwyczajniej w świecie do takich spraw nie przyjeżdża. Ale zadzwoniliśmy na policję, przyjechała policja, podpisali protokół, nic się nie stało, naczepa uszkodzona, oczywiście cała plandeka do klejenia. No i dobra, jakoś przeżyliśmy ten fakt, pomijając to, że daliśmy prawie 500 zł za klejenie plandeki, ponieważ ona była no, dosyć, dosyć rozcięta. Po prostu wycięta dziura na to, żeby nasi sympatyczni koledzy, którzy szukali podwózki, mogli bezpiecznie wysiąść. A poczekaliby chwilę i na pewno kierowca by ich wypuścił. Druga sytuacja miała miejsce dosłownie wczoraj. O godzinie 13 dzwoni do mnie Mati i mówi, słuchaj, jest problem, dzwoń na policję. <laughs> Mówię, no nie, no nie, ale spokojnie, spokojnie, zaraz, zaraz, co się dzieje? No mam na naczepie i walą w tylną ścianę, żebym ich wypuścił. Mówię, kurde, przypomniałem sobie od razu sytuację sprzed kilku lat, kiedy Michu miał podobną sytuację. Mówię, Mati, proszę cię, nigdzie nie jedź, bo zaraz wytną dziurę i będą próbować uciekać. Jesteśmy we Francji, więc marne szanse, że policja w ogóle tym się zainteresuje, bo skoro nie chcą nawet przyjeżdżać do kradzieży paliwa czy do włamań do ciężarówek, więc no do kolegów też nie przyjadą. Więc mówię, Mati, trzeba zrobić tak. Czy dasz radę wysiąść z samochodu i otworzyć im drzwi i z powrotem się schować do samochodu tak, żeby oni mogli sobie pójść? Mati mówi, ty, no Spróbuję. No i Mati. Wiadomo, słuchajcie, że kierowcy są podirytowani całą sytuacją, ponieważ musimy radzić sobie z tym problemem sami. I to jest najbardziej przerażające. Jestem w stanie zrozumieć podirytowanie kierowców, którzy muszą rozwiązywać takie sprawy na trasie i radzić sobie praktycznie z problemem zupełnie sami.
Poszli, już! Już mi stąd. Won. Już.
Jak widzicie, z dużej chmury mały deszcz. Sytuacja zakończyła się szczęśliwie, a nawet humor mojemu kierowcy poprawił przysłowiowy kop w dupę.
Okej.
Tak naprawdę nie wiadomo, skąd oni się wzięli i jak długo siedzieli na naczepie. Transport jechał z Włoch do Francji. W którym momencie oni wsiedli, nie wiadomo. Na szczęście w tym temacie obeszło się bez szkód. Chcę wam powiedzieć, że takie sytuacje mają miejsce i musimy sobie radzić z tym sami, co jest przerażające. Okolice Lyonu, kilkaset kilometrów do Calais, gdzie nieproszeni goście próbują przedostać się na drugą stronę kanału, na Wyspy Brytyjskie. Jest to, wydaje mi się, że przykre, że musimy się mierzyć z tym sami, kierowcy, cięcia plandek i tak dalej, i tak dalej, i nic nikt z tym nie robi. Nie jesteśmy od tego, żeby rozwiązywać takie sprawy. Po prostu możemy być tylko i wyłącznie przypadkowymi ofiarami. Dajcie znać w komentarzu, co byście zrobili na miejscu kierowcy. Zaznaczam jeden mały szczegół, że francuska policja po prostu nie przyjedzie do takich spraw. I pozostawieni samemu sobie, co byście zrobili? Czekam na wasze komentarze. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć.